Relacje oglądają Państwo dzięki Polskim Składom Budowlanym Mrówka, Myślenice.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Nie od dziś wiadomo, że integracja jest nieodłącznym elementem życia społecznego. Integrują się dzieci, próbują integrować się starsi, ale my dziś zobaczyliśmy taką prawdziwą integrację, można nawet powiedzieć, że wyjątkową, bo przygotowaną dla osób niepełnosprawnych, ich opiekunów oraz dla wszystkich ludzi, którym los niepełnosprawnych nie jest obojętny. Banderoza w Myślenicach pękała w szwach, a wszyscy mieli dobre humory i pogodne miny.
Chcę oficjalnie otworzyć 16. piknik integracyjny, spotkania integracyjne na Zarabiu tutaj i od razu Państwa zaprosić za rok w to samo miejsce. Dziękuję bardzo.
Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever, forever and ever?
Już po raz 16 na Zarabiu odbywają się myślenickie spotkania integracyjne. Czy zawsze jest tu tak wesoło i kolorowo?
Tak, zawsze jest wesoło i kolorowo, zawsze jest radośnie i zawsze z przyjemnością się spotykamy tutaj.
A czy takie dni jak dzisiaj to jest jakaś odskocznia dla osób niepełnosprawnych? To jest moment, kiedy nie myśli się o trudach, tylko zajmuje się zabawą?
Ja myślę, że tak, że to nie tylko odskocznia, ale okazja, żebyśmy my też, osoby, które na co dzień pracują, zajmują się problematyką osób niepełnosprawnych, też mogły tak bardziej na luzie spotkać się z tymi osobami i mile spędzić czas. Podziękowania się należą wszystkim rodzinom, które wspierają osoby niepełnosprawne, tym osobom, które pracują na co dzień zawodowo, ale mnóstwo jest takich cichych bohaterów, którzy całe życie dźwigają brzemię, taki ciężar opieki nad osobami niepełnosprawnymi i to jest też okazja, żeby im wyrazić uznanie poprzez radość i zabawę. Bardzo dziękujemy klubom Myślenice Motosport, Szkole Hucu, o tym mówiłem na scenie i wielu innym osobom, które nie zawsze chcą być ujawnione, które bardzo mocno nas wspierają co roku w tych spotkaniach.
Od wielu lat jesteśmy zapraszani i chętnie przyjeżdżamy. Mamy już stałych jeźdźców w gronie osób niepełnosprawnych, a poza tym to jest świetne połączenie osoby niepełnosprawne i hucuły, które epatują spokojem i pozwalają no, osiągnąć jakieś takie początki jazdy konnej. Nasze konie są przyzwyczajone do takich zabaw, takich przejażdżek. Świetnie reagują na dzieci i dzieci świetnie reagują na nasze konie i to jest też chyba dobre uzupełnienie albo połączenie.
Dodatkową atrakcją był specjalny kącik gier planszowych, który uruchomili członkowie Myślenickiego Klubu Fantastyki. Czy pani wychowankowie czekają na takie dni jak dzisiaj?
Jak co roku oczywiście zawsze czekają na ten czerwiec, ewentualnie maj, kiedy możemy się tu wspólnie spotkać na Zarabiu w Myślenicach. Bardzo chętnie chcą brać udział tutaj w różnego rodzaju imprezach, zawodach, zabawach, śpiewaniu. Także same Państwo mogą zapytać uczestników, że bardzo czekają na takie możliwość spotkania się z innymi. My jesteśmy akurat Środowiskowym Domem Samopomocy z Sułkowic i jak co roku już 15 raz bierzemy udział w takim spotkaniu.
A czy takie wydarzenia jak dziś mogą być formą terapii?
Oczywiście, no każda i czy kontakt z drugim człowiekiem, czy muzyka, czy nawet wyjście na to świeże powietrze, przy wodzie, prawda, to jest to forma terapii dla ludzi zdrowych, jak i dla osób niepełnosprawnych. Także oczywiście, że jest to dobra forma terapii.
A jakie emocje wiążą się z dzisiejszymi wydarzeniami? Czy później one są przeżywane przez kolejne dni?
Zawsze mamy tak, że robimy takie spotkanie społeczności domu, kiedy opowiadamy, każdy się dzieli swoimi wrażeniami. Mamy też część osób, które po prostu nie mogą tutaj być, w związku z czym oni przekazują na żywo, co się tutaj działo, jak było fajnie, prawda, panie Jacku? Także oczywiście jest to zawsze ten, się dzielą między sobą, że dostali jakieś nagrody, upominki, a spotkałam się tam z jakąś znajomą osobą, którą nie widziałam jakiś czas. Także oczywiście tak jest.
Wiadomo bowiem, że to, co najlepsze, przychodzi na ostatku. Dlatego najlepsza ze stworzeń niewiasta była na ostatku stworzona.
Ja uważam, że w ogóle warto jest nawet częściej takie spotkania robić, gdyż jak widać, no jest nas tu dość sporawo na terenie powiatu myślenickiego i uważam, że takie spotkania dają nie tylko uczestnikom, ale również terapeutom możliwość wymiany różnych informacji, podzieleniem się różnymi informacjami, które są dla nas naprawdę ważne w codziennej pracy.
Za twoje zdrowie jeszcze wypiję wina do dna, bo twoje szczęście jeszcze napiszę do pora list. Poproszę niebo, a teraz już wyjść.